Jelenia Góra, ulica Sudecka, basen. Odgrywa się od tutaj kilku dni nagrywanie filmu na czasach takich właśnie wojennych, opartych na czasach wojny, bo między innymi mamy tutaj flagę zawsze kojarzoną z wojną i Hitlerem. Od pewnego czasu w Jeleniej Górze było można zobaczyć plakaty, czy to na Facebooku, czy to na mieście właśnie zgłoszono, że szukamy statystów do tego filmu. I teraz właśnie odgrywa się akcja. Stąd też właśnie co jakiś czas jest tu ruch nawet wstrzymywany z obu stron. Jelenia Góra chyba stanie się stolicą filmową, bo najpierw kręcili w teatrze Norwida film, to już chyba skończyli, teraz tu wojenny w ogóle. W Jeleniej Górze filmy były nagrywane takie jak na przykład Magiczne Drzewo, odcinek Para. Film tutaj wiadomo w teatrze i teraz film tutaj wojenny. Chyba teraz mają aktorzy... O, tu właśnie widzimy teraz aktorów schodzących. Właśnie widzimy tutaj aktorów. Akcja się rozgrywa na basenie, bo basen ten jest po niemiecku. To byłoby na tyle i do zobaczenia.